Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Jak zlikwidowano zbrodniarza Banderę, szczegóły operacji K G B, materiał dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Serdecznie zapraszam, a więc możliwe, że będzie na portal YouTube, bo chyba raczej tu J niespodzianek nie będzie, a więc zaczynamy. Stefan Andriejewicz Bandera uważał się za bojownika o niepodległość, ale w rzeczywistości był zbrodniarzem wojennym i poplecznikiem zbrodniczego reżimu nazistowskiego, chociaż naziści też go specjalnie nie faworyzowali. Był okres, kiedy Bandera przebywał w niemieckich lochach. To typowa historia zdrajców, nigdzie nikt nie kocha, yy, yy, nigdzie nie kocha się. Tak. Jeśli mamy, yy, mamy o coś walczyć, to o swoje, yy, a, o, to o swoje, a o interesy naszego kraju. Ale działania w myśl zasady wróg mojego wroga jest moim przyjacielem nie sprawdza się zbyt dobrze, bo w, tym, w ten sposób nie, nie da się zbudować przyjaźni. Każdy nadal będzie realizował swoje własne interesy. Nawet jeśli weźmiemy pod uwagę historię sojuszników Sowieckiego Sojuza, wystarczy, wy, wydawać by się mogło, że wszyscy byli zjednoczeni przeciwko reżimowi zbrodniarza wojennego Adolfa Hitlera, jednak każde państwo miało swoje inter-, własne interesy. U S A, szczerze mówiąc, zarabiały na wojnie, dostarczając innym sprzęt, mundury, prowiant. Hitlera też postawiły na nogi, to trzeba powiedzieć jasno. Nie za darmo. Wielka Brytania starała się utrzymać przywództwo w Europie, a Francja chciała się wydostać spod okupacji niemieckiej. Z Francuzami to zupełnie inna rozmowa. Początkowo nie stawiali nawet oporu zbrodniarzowi wojennemu Hitlerowi. Po prostu wpuścili Niemców na swoje terytorium i zaakceptowali to, tylko z powodu, że Niemcy minęli linię Maginota i tyle. Myśleli, że będzie nie do przeży-, nie do przebycia. Oni obeszli Belgię, Hil-, y, Holandię od drugiej strony i weszli, y, prosto na nich. Tak to wyglądało. Y, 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 dobrze, że, że było wielu troskliwych Francuzów, którzy nie chcieli pogodzić się z obecnością nazistów na ich ziemi. Wróćmy jednak do Bandery, który nawet po drugiej wojnie światowej nie miał zamiaru się uspokoić. W szczególności współpracował z brytyjskim wywiadem i uważał się za przywódcę U O, U, O U N, czyli, y, chyba ukraińskich nacjonalistów, ta jakoś organizacja o przed organizacji zakazanej w Sowieckim Sojuzie. Podobno, podobnie jest i Federacji Rosyjskiej. Właściwie Jeśli kierow- kierować się słowami prezydenta Federacji Rosyjskiej, Rosjanie walczą o to, by w sąsiednim państwie nie było nacjonalistów, aby nie czczono taki tam zbrodni, zbrodniczego Bandery. Bandera, życie w Niemczech. Bandera żył do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, całkiem sporo od zakończenia drugiej wojny światowej. Jak wskazałem, przestępca prowadził działalność społeczną i wiele w tej dziedzinie osiągnął. Miał sekretarza i ochroniarzy. Bandera jeździł samochodem po Monachium. Wydawało się, że wszystko ma, mamy już za sobą, nikt nie będzie gonił, nie, nie było, nie było niebezpieczeństw. Ale Sowiecki Sojuz słynął z tego, że nie przebaczał takim wrogom. Można tu przypomnieć Leona Trockiego, czyli Bronsteina, chyba tak trzeba powiedzieć, by się prawdziwie, to on był Hazar, to również to trzeba dodać, który był prześladowany w Meksyku. Ramon Mercedes Mercader otrzymał później tytuł bohatera Związku Sowieckiego Sojuza. Dopadli też Banderę. Dokonał tego agent K G B Bogdan Staszyński, czyli chyba był Polakiem. Szczerze mówiąc, historycy nie mogą być zgodni co do tego, dlaczego osoba ta zdecydowała się na likwidację Bandery. Według jednej wersji Sta- Staszyński po prostu wykonał zadanie w kraju, który uważał za swoją ojczyznę. Według innego Bogdan miał osobiste powiązania ze zbrodniarzem, przywódcą nacjonalistów. Tak, tak czy inaczej Staszyńskiemu udało się wyeliminować Banderę i stało się to w następujący sposób. piętnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku Stefan Andrzejewicz, który wówczas mieszkał w Monachium, wrócił do domu na lunch. Najwyraźniej Bandera wcale nie przejmował się możliwymi próbami zamachu, chociaż zdarzały się one już wcześniej. Przestępca odprawiał strażników i sam wszedł do swojego wejścia. Staszyński już na niego czekał. Bogdan śledził Banderę od wiosny tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Zidentyfikował go, ustalił adres zamieszkania i przygotował się do akcji. Staszyński miał pistolet strzykawkowy naładowany cyjankiem potasu, silną trucizną.
Bogdan na, na widok Bandery strzelił do przestępcy. Bawełna była słaba, nikt go nie słyszał, ale Bandera krzyczał i upadł na podłogę, a sąsiedzi już to, y, to słyszeli. Ale kiedy wyszli y, po Staszyńskim nie było śladu. Początkowo sądzono, że Bandera upadł i został ranny, dlatego zmarł. Ale eksperci z ich specjalnych wydziałów ustalili, że, że w organizmie była trucizna. Los Staszyńskiego na jakiś czas stał się prawdziwym bohaterem Sowieckiego Sojuza, Jedn, jednak nie ma, nie na jakiś czas. I teraz mogę powiedzieć, że Bogdan Staszyński to bohater, który wyeliminował wroga naszego kraju, naszego narodu. Wyeliminowano przestępcę nacjonalistę. Jednak żona Staszyńskiego namówiła męża do emigracji Sowieckiego Sojuza. Para przeprowadziła się do Niemiec, gdzie przeciwko Bogdanowi wszczęto sprawę karną. Staszyński został skazany na osiem lat więzienia. Wiadomo, że został zwolniony, ale co się wtedy stało? Historia milczy. Według jednej wersji Staszyński przeszedł operację plastyczną i został wysłany na, cudzysłów, emeryturę do Republiki Południowej Afryki. Według innej Bogdan pozostał w Europie, osi- osiadł w jakiejś spokojnej wiosce, gdzie przeżył swoje życie. Bogdan Nikołajewicz urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, zatem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku miał dwadzieścia osiem lat, lat i został wcześniej zwolniony z więzienia. Był jeszcze młody i pełen sił. To, to, to jeżeli chodzi o Banderę, pierwsze chyba co z tego wiem, zabił jednego oczywiście, ja się nazywał, ministra w rządzie drugiej Rzeczypospolitej Polski. Jeżeli by się kat y, drugiej Rzeczypospolitej, osta, y, ostatni kat to był y, nie spóźni, y, nie spóźni, tylko przyjechał na czas, chyba się nazywał Maciejewski. To też chyba była, nie wiem, czy była utajniona postać. To on, to by tego artykułu nie było. Tak to ja widzę. A więc to by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!